Zrób dziś razem ze mną klasyczny makijaż na Wigilię, na święta. Lekkie oko, do tego czerwień na ustach, makijaż, który będzie trwały, który po prostu zrobi wrażenie, a Ty będziesz czuła się w nim kobieco i wyjątkowo przez cały wieczór.
Dziś w mojej palecie dominują jasne kolory, bo oko ma być jasne. Stawiam dzisiaj na usta. Wcześniej nałożyłam podkład, a jeszcze nieutrwalony podkład przykrywam rozświetlaczem i różem. Dopiero teraz używam pudru wygładzającego, nawilżającego. On pięknie wygładza, wybluruje moją skórę. Nakładam go w te miejsca, gdzie nie ma rozświetlacza i różu. I dopiero teraz puder brązujący i podkreślam policzek. Idziemy do oka. Jasny cień, taki piszkoptowy w wewnętrznym kąciku, orzechowy w załamanie na większość powieki, ale to jest makijaż na podstawie trzech kropek. Trzy kropki patrzysz na wprost i nakładasz trzy kropki w miejsca na powiece powyżej załamania. Blendujesz to wszystko ze sobą. To jest takie miejsce, które stworzy piękną chmurkę, czyli jak będziesz patrzyła na wprost, jak będziesz miała otwarte oko, to Twój makijaż będzie widoczny. Bardzo doceniam to kobiety, które mają oczy głęboko osadzone, podobnie jak ja, albo opadającą powiekę. A zewnętrzny kącik pomagam sobie tutaj tubką od bazy do oczu i przytrzymuję, żeby zaznaczyć taki kącik, który idzie do góry. Jeśli zdarza Ci się nakładać cienie w zewnętrznym kąciku za nisko, to polecam Ci tą metodę właśnie przyłożenia tubki do powieki. A teraz trochę błysku i w kolorze różowego złota cień nakładam z kolei już palcem na prawie całą powiekę ruchomą. Zostawiam tylko nietknięty matowy wewnętrzny kącik, a na całą powiekę nakładam właśnie ten cień. Czas na kreskę, no bo jak makijaż świąteczny bez kreski, więc moja genialna i sprawdzona konturówka wodoodporna, mięciuteńka, więc najpierw zaznaczam zewnętrzny kącik, żadnej perfekcji, żadnej precyzji, po prostu rysuję taką dosyć grubą kreskę, wyciągam zewnętrzny kącik paznokciem, a potem używając skośnego pędzelka upewniam się, że kredka dokładnie weszła w pomiędzy rzęsy. Pędzelek zmieniam na kuleczkę, żeby teraz kreskę rozdymić, ona nie ma być wcale graficzna. A skośnym pędzelkiem zaznaczam jeszcze linię wodną w wewnętrznym kąciku, oko będzie takie wydłużone i na pewno doda do klasy. Teraz jeszcze tuszuję rzęsy. Zazwyczaj do tego typu makijaży wybieram tusze, które dają naprawdę dużą objętość, ale tworzą też długość, więc szczoteczka, która ma dwa rodzaje długości włosków. Długie włoski wydłużają moje rzęsy, a krótkie włoski je zagęszczają. Maluję górne i dolne rzęsy. No i zostają oczywiście jeszcze usta i one są taką wisienką na torcie. Najpierw przygotowanie ust, czyli to, co zostało mi na gąbeczce od podkładu. Wyrównuję koloryt, a to wszystko jeszcze utrwalam resztką pudru, która została na pędzlu. A teraz konturówka i tu na pewno Cię zaskoczę, bo to jest brązowa konturówka do oczu. Brązowa, dokładnie, choć usta będą czerwone. Zaznaczam nią kontur całych ust. Sam kontur. Nie wypełniam wcale środka, ale kontur będzie troszkę grubszy niż zwykle.
A kiedy kontur jest już gotowy, rozcieram go patyczkiem, przydymiam, żeby nie było takiego graficznego obrysu ust. I to jest ten moment, kiedy nakładam szminkę. Piękna czerwień w takim klasycznym odcieniu. Nakładam na całe usta, również na kontur, który jest zaznaczony brązową konturówką. A kiedy usta są już gotowe, ponownie patyczkiem rozcieram krawędzie. A kształt ust i ewentualne niedoskonałości jeszcze koryguję pędzelkiem z odrobiną korektora. A na to wszystko jeszcze nakładam błyszczyk w kolorze Ferrari. No i gotowe. To jest moja wersja makijażu świątecznego. Daj znać, jak Ci się podoba, a o produkty oczywiście pytaj mnie w wiadomości prywatnej. A jeśli podobał Ci się ten makijaż, podaj go dalej innym, niech też czerpią inspirację.